Sam święty Michał Archanioł objął ich swoim patronatem, bo tradycja garncarska sięga wstecz aż do jego czasów. Dokładnie dziś przypada zakończenie letniego sezonu ceramicznego, dlatego ceramicy zorganizowali w Gliwicach otwarte warsztaty. W ciągu pięciu lat impreza urosła do rangi ponadregionalnego wydarzenia i znana jest już nie tylko na Śląsku. Katarzyna Kopeć.
Można na stole garncarskim, można też przy zwykłym stole. Bo ile rodzajów gliny, tyle pomysłów i tak samo wiele technik.
Podoba mi się to, że z niczego, z kawałka błota można coś zrobić, coś fajnego i coś użytecznego.
A można zrobić talerze, wazony, kubeczki, a nawet takie figury.
To bardzo wciąga. W domu też często lepię. E, bardzo ciekawe jest to.
Paweł ceramiką zainteresował się dwa lata temu, Marta dopiero dziś.
Pierwszy raz w życiu widzę takie w ogóle takie dziwne formy. Ale podoba mi się. Myślę, że się będę w przyszłości też tym zajmować.
Ale zanim zacznie się zajmować, dziś mogła posłuchać i zobaczyć, jak lepić, żeby coś ulepić.
I z tego wałeczka robimy najpierw podstawę. Czyli żeby zrobić podstawę, musimy go zwinąć w takiego ślimaka.
Spod rąk Moniki Gajewskiej już od kilku lat wychodzą przeróżne ceramiki. To jak mówi sztuka, ale każdą sztukę da się opanować.
Są to lata pracy i doświadczenia, <laughs> a trudno, no tak jak w każdej rzeczy, trzeba mieć zapał, chęć zdobywania wiedzy. Po, bez chęci, bez, bez zapału po prostu niczego się nie da osiągnąć.
Dziś ceramikom towarzyszył święty Michał z ceramiki, ich patron. A wszystko zaczęło się dwudziestego siódmego września kilkaset lat temu, kiedy na ziemi pojawił się śnieg i garncarze musieli przerwać pracę.
Mistrz garncarski, czyli taki mistrz, stawiał gęś, no i nie wiem, czy do kamery litra wódki, w każdym bądź razie tak to bywało. No i myśmy przejęli sobie tą historię, uznaliśmy, że to jest super święto.
I choć dziś na zakończenie sezonu na stołach gorzałki nie było, to święto nadal pozostało super, o czym może świadczyć liczba zainteresowanych. Katarzyna Kopeć, Aktualności.